Biskup Edward Kawa, biskup pomocniczy archidiecezji lwowskiej jest naszym gościem. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Księże biskupie, z całej Polski, z całej Europy płynie pomoc dzisiaj dla Ukrainy. Wiele diecezji w naszej ojczyźnie zaangażowało się w tą pomoc. Ta pomoc jest wystarczająca na ten moment, która płynie z Polski, z polskiego kościoła.
Tak, ta pomoc, która dzisiaj płynie z całej Polski, szczególnie ze Śląska, z archidiecezji wrocławskiej, z Świdnickiej, z Legnickiej, to są czy z Caritasu, czy też z różnych parafii, czy z różnych wspólnot, które są na terenie tych diecezji, jest dla nas bardzo, bardzo dzisiaj praktyczna, dlatego że od razu możemy ją wysyłać dalej, szczególnie tam, gdzie dzisiaj ludzie potrzebują żywności, potrzebują leków, potrzebują środków do życia. I rzeczywiście tak właściwie ta pomoc przychodzi, od razu jest natychmiast przeładowana na inne ciężarówki i wyrusza dalej w drogę na wschód.
Tak, właśnie Lwów to jest tym miejscem takim przeładunkowym. Tutaj w tym miejscu, gdzie jesteśmy, odbywa się odbiór darów i kierowane są do różnych diecezji na terenie Ukrainy.
Tak, w tej chwili na przykład tak patrząc na dzień dzisiejszy, wysłaliśmy ciężarówkę do Żytomierza z myślą o tych miejscach, które są w tej chwili najbardziej zagrożone i obstrzeliwane na terenie kijowsko-żytomierskiej diecezji. Wysłaliśmy dwa tiry do Kijowa, do parafii Świętego Mikołaja. Ta parafia jest takim magazynem dla żywności i leków dla całego Kijowa i wszystkich parafii, nie tylko dla naszych parafii, ale dla wszystkich ludzi. Ale też i w tej chwili będziemy przygotowywać ciężarówkę do Konotopu i do Niżyna, aby tam przez parafię też pomóc ludziom, którzy dzisiaj rzeczywiście są pozbawieni środków do życia.
Ta pomoc, aby była jak najlepiej ukierunkowana, to też no, są konkretne oczekiwania, co powinno być przekazane w tych transportach darów, aby mieszkańcy Polski, Dolnego Śląska mogli pomagać Ukrainie. Na co ksiądz biskup szczególnie by zwrócił uwagę, aby właśnie było dostarczane dla was tutaj?
Najbardziej dzisiaj otrzymujemy prośby o żywność. To jest najbardziej, to żywność taka długoterminowa, którą łatwo można przygotować. Jeśli chodzi tutaj o makarony, jakieś różne krupy, konserwy, to co jest takie praktyczne, bo ludzie, którzy spędzają właściwie większość doby w piwnicach, tam mogą sobie z tej żywności jakieś posiłki przygotowywać i tej żywności potrzebują. Drugim takim elementem, który dzisiaj jest bardzo potrzebny, to są rzeczy, które są potrzebne dla opatrunków, dla jakichś różnych takich właśnie najprostszych takich interwencji medycznych. Trzecia rzecz to są higiena osobista, dlatego że ludzie, którzy stracili dom, którzy nie mają właściwie dachu nad głową, czy są w drodze, potrzebują właśnie tych środków i nie zawsze mogą sobie na to pozwolić, żeby to kupić, czy nie zawsze to jest obecne w sklepach.
W parafiach w Polsce odbywają się zbiórki pieniężne też na rzecz Ukrainy. Sama archidiecezja wrocławska, ksiądz arcybiskup Józef Kupny przekazał ponad 1 000 000 złotych już tutaj pomocy. Co się dzieje z tymi finansami? Czy możecie kupić konkretne towary? Na co są te pieniądze w tym momencie przeznaczane?
Najwięcej środków dzisiaj, które otrzymujemy, wydajemy na paliwo, dlatego że każda ciężarówka, która wyrusza od nas, jest albo tankowana tutaj, ale też musimy dawać kierowcom jakieś środki na drogę. I to jest największy ten, ale też staramy się dokupywać to, co brakuje, a czego ludzie tam nie mają, a co możemy tutaj kupić. Czasami to są różne leki, czasami są to rzeczy właśnie z żywności, których ludzie oczekują. Czyli te pieniądze właściwie cały czas są, powiedzmy, inwestowane w to, aby ta pomoc, której ludzie potrzebują, jak najszybciej do nich docierała.
Na koniec prośba do Kościoła w Polsce, prośba też do katolików i chrześcijan na Dolnym Śląsku. O co najbardziej ksiądz biskup by prosił?
Najbardziej proszę o modlitwę, żeby w tej modlitwie nie ustawać. Wiem, że cały Kościół Polski, wiele wspólnot modli się, szczególnie naszych rodaków, którzy mają tutaj korzenie na Kresach. Wiem, że bardzo to przeżywacie i o tą modlitwę proszę. I też no, szczególnie mamy taką nadzieję na ten piątek, 25 marca, na tą uroczystość Zwiastowania Świętej Marii Panny, że ten akt zawierzenia Ukrainy i Rosji przez Ojca Świętego i przez wszystkich biskupów na całym świecie będzie takim mocnym wymiarem i też będzie to miało wymiar taki duchowy, bo ta wojna ma też bardzo wielki wymiar duchowy, czyli widzimy taką ewidentną obecność diabła w tym wszystkim, co się dokonuje, szczególnie nad Mariupolem, nad tymi miastami, które są dosłownie no, niszczone i tutaj przede wszystkim mordują kobiety, dzieci, ludzi najbardziej bezbronnych, osoby starsze. I to jest bardzo ważne, by ta modlitwa była. I jeśli ta modlitwa będzie, to ona daje też nam siły do pracy i my też czujemy takie zaplecze, które daje nam więcej siły i odwagi, aby tutaj działać i bronić się, bo to przede wszystkim robimy. Drugie, co jest ważne, żeby też mówić prawdę. No nie? Dzisiaj jest wiele różnych sposobów manipulacji i nawet tutaj widzimy czasami, że przyjeżdżają dziennikarze, którzy bardziej szukają sensacji niż prawdy. Chciałbym, aby właśnie wszyscy ludzie, którzy, szczególnie rzymokatolicy, którzy mają szczere serce, żeby mówili o tej prawdzie. Rzeczywiście dzisiaj jest wojna na terenie Ukrainy, giną niewinni ludzie i to jest prawda, o której świat powinien usłyszeć. Powinny usłyszeć te państwa, które dzisiaj chcą milczeć, czy nadal prowadzą swoje jakieś interesy, czy cały czas liczą swoje pieniądze. My natomiast liczymy dzisiaj ludzkie ciała, no nie? Które zostały ofiarami tej zbrodni, która się dokonuje dzisiaj na naszych oczach w samym sercu Europy. Dlatego proszę was, żebyście tą prawdę jak najbardziej poszerzali i abyście o tej prawdzie cały czas mówili, szczególnie tam, gdzie jest przemilczana. I trzecie, co jest bardzo istotne, żebyście o nas nie zapominali. Ja wiem, że czas płynie, czasami te takie emocje, czy to współczucie gdzieś tam może się po prostu gdzieś powoli